Widzowie, uwaga, patrzcie, co spotkałem na trading, znaczy na Normal Worldzie. My to właśnie teraz otwieramy. To jest Giant Comet i otwieramy to właśnie i zaraz wam pokażę, co mi dropnęło, więc zaraz się widzimy. Widzowie, słuchajcie, już powoli się zbliżamy do końca tej komety, do zniszczenia końca. Czy to się nagrywa? Tak, to jest bardzo ważne. Zbliżamy się do końca tej komety. Jak widzicie, tutaj jest taki mój jeden kolega. On pisze tutaj, że musi być like i sub. Więc uwaga. Ciekawe, ile gems dostanę. Jest, jest też jajko z huge'em. Coś czuję, że te jajo, nie wiem, nie odda. Albo odda, nie wiem. Trzy, cztery. Uwaga, widzowie. Trzy, cztery. Czekajcie, widzowie, na chwilę przerwę, po, ponieważ wszystko musi mi się zebrać, ja mam lagi. Widzowie, dobra, ja już wszystko zebrałem, opłacało się przecież. Widzieliście przed chwilą, ile mam w ogóle gems. To uwaga. Trzy, cztery, mam wszystkie laki, tak. Trzy, cztery. No i dostałem eventowego peta. Więc, no, w sumie spoko. To mam takiego peta Comet. siedemnaście tysięcy exist, gemsy. Więc good. Dobra, widzowie, jak będzie kolejna kometa, to do was wracam. Więc no, ja się z wami żegnam, co? Pa, pa.